Cześć, dzień dobry. Trzeci etap Giro d'Italia i mamy pierwszą niespodziankę. Po ucieczce dnia, po wymęczonych ostatnich metrach, Taco van der Hoorn nie dał się złapać przez peleton i wygrał etap. Ja nazywam się Marek Tyniec i codziennie wieczorem komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia na Giro d'Italia. No i co? I mamy yy, taką sytuację, na którą wszyscy czekają, która jest piękna, kiedy mało znany zawodnik z mało istotnej drużyny, która jedzie wyścig po to, żeby się zabierać do tych ucieczek telewizyjnych, żeby się pokazywać ile tylko się da, żeby walczyć, i wywalcza. I drużyna Intermarché, która przejęła, przypominam, licencję od C C C, polski akcent, <laughs> która no jest najsłabszą drużyną w World Tourze tak naprawdę. Wielu komentatorów podkreśla, że to jest ekipa, która tak no nie bardzo zasługuje, nie ma takiej siły ognia na to, aby, na to, aby w tym World Tourze być. Jest w nim, bo, bo ich stać, bo próbują, budują zespół, ale mają wielki sukces, mają wielki sukces. Taco van der Hoorn ma największy sukces w karierze, a w tym wszystkim najfajniejsze jest to, że właśnie nie dał się złapać. To jest, to jest zawsze piękne, to jest fantastyczna siła walki po całodziennej ucieczce, po pracy, na zmęczeniu. Ten rozpędzony peleton, gdzie wszyscy zakładają, że ci sprinterzy już rozdają, już dzielimy skórę na niedźwiedziu, to dokładnie jest to przysłowie. Patrzymy, co się wydarzy, który sprinter wygra, kto założy różową koszulkę, czy Sagan, czy Viviani w końcu po iluś tam miesiącach znowu wygra. A tu pam, mamy, mamy tego dzielnego uciekiniera, który wygrywa. I teraz to jest świetne, bo już sama narracja takiego etapu jest fantastyczna, ale jest jeszcze jedna rzecz, bo yy, nawet jeżeli ta drużyna Intermarché, ona no, nie jest najlepsza, nawet jeżeli ten Taco van der Hoorn jest zawodnikiem, który jest znany tylko koneserom, to jest świetny kolarz, to jest świetny sportowiec. On na przykład wygrał w siedemnastym roku taki wyścig Seychelles. To jest taki dziwny klasyk, który prowadzi też po polnych drogach, trochę po podwórkach, trochę po jakichś szutrach. Bardzo fajne są z niego galerie zdjęć. On tam wygrał z Van Avermaetem i to, to jest naprawdę świetny sportowiec, znakomity atleta. No i takich ludzi się nie docenia, no bo inni zwracają uwagę, bo wygrywają ważniejsze rzeczy. On jest tutaj profesjonalistą, pracownikiem. Może też on jest z Rotterdamu, więc to nawet nie jest tak, że on jest z jakiejś małej miejscowości, w której mógłby być bohaterem w tej miejscowości. On jest z dużego miasta.
No więc pewnie tam teraz fetują znajomi, przyjaciele, rodzina i, i tyle. Ale żeby, żeby naprawdę być na tym poziomie, żeby w ogóle jeździć w World Tourze, żeby wystartować w wielkim tourze w Giro d'Italia, to trzeba być naprawdę znakomitym sportowcem i jakby ta historia, historia tego dzisiejszego dnia pokazuje też, jak to jest niewdzięczny sport, bo tych szans w ciągu wieloletniej kariery, w ciągu kilkunastu lat kariery, niektórzy czekają faktycznie kilkanaście lat na, na ten jeden, jedyny sukces. No i Taco van der Hoorn ten sukces ma. On ma dwadzieścia siedem lat, dwadzieścia osiem rocznikowo, chociaż jest z grudnia, ale rocznikowo dwadzieścia osiem, więc no już jest gdzieś tam w połowie kariery powiedzmy, więc no wydawało się, że właśnie nikt go nie znał. No to już go znamy, poznaliśmy go i pięknie. Napracowała się ekipa Bora Hansgrohe, Sagan był drugi z peletonu za Davide Cimolajem. Um, jakieś tam punkciki mu wpadły, Bora odhaczyła część sprinterów, część nie. No ale i tak właśnie nie złapali, nie złapali tego ostatniego uciekiniera. Co więcej, kontra z peletonu z Galopinem też jakby nie zadziałała, więc no więc tutaj szacun, szacun dla tego, dla tego Holendra. No i tyle po dzisiejszym etapie, natomiast już wchodzimy, wchodzimy w tą fazę, gdzie sekundki, a może i minutki będą mogli gubić faworyci generalki. Jutro, słuchajcie, pierwszy taki faktycznie bardziej wymagający etap. W ogóle etapów takich ciężkich od jutra do niedzieli będą cztery. Jutro niby najłatwiejszy z nich, ale meta w Sestoli ciężka. No i zobaczymy, tak? To taki etap właśnie pagórkowaty, górzysty. Jeżeli śledzicie Tour de France, to przypominający, przypominający te w masywie centralnym. Podjazdy niezbyt długie, ale zjadliwe. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Będą się pewnie liczyły bonifikaty. Ym, raczej, raczej trudno się spodziewać, że ktoś straci jakieś grube minuty. No ale, ale yy, warto, warto śledzić. To jeden z tych etapów, na których faktycznie warto zawiesić oko. Yy, no i tyle ja dzisiaj. Dziękuję Wam uprzejmie. Gratulacje dla dzisiejszego zwycięzcy. Yy, fajnie było, miło się to oglądało. Także yy, dobry dzień na Giro. Dzięki wielkie, cześć.